Strefa Płyt to punkty handlowe, które świadczą usługi formatowania i klejnowania. Tak więc swój pomysł, swój projekt, który wymyśliłeś, możesz przyjść i w tych punktach zrealizować. Zrealizujesz u nas każdy mebel. Znajdziesz też profesjonalnego stolarza, jeżeli będziesz chciał, żeby ktoś to wykonał odpowiednio. Znajdziesz odpowiednie narzędzia, odpowiednie akcesoria. To koncept, który 11 lat temu powstał w naszych głowach, bo jak wiesz, Kronospan jest dużym producentem, który współpracuje z wielkim przemysłem meblowym. Więc małe punkty handlowe to był nasz pomysł na dotarcie do każdego z nas. 11 lat temu powstał koncept. Dzisiaj to jest 120 firm. Dzisiaj to 120 profesjonalnych punktów, które świadczą profesjonalne usługi na bardzo profesjonalnym sprzęcie. Dzisiaj to też firma, to też sieć, o którą bardzo mocno dbamy. Organizujemy programy motywacyjne, szkolenia, targi. Także jeżeli chcesz się czegoś nauczyć, dołącz do naszego grona. Z małych firm tworzymy firmę znane w całej Polsce. Znajdziesz nas na www.strefapłyt.pl.